Siostry i bracia, świat jest jaki jest i nasze mniemanie na jego temat niewiele zmieni. Nie kreujemy świata, nie stwarzamy go. Możemy jedynie go odkrywać, możemy jedynie próbować go zrozumieć. Nie stwarzamy, nie kreujemy też prawdy. Nie jesteśmy jej stwórcami. Możemy jedynie jej szukać, możemy do niej się jedynie zbliżać. Prawda jest prawdą, nawet jeśli nikt w nią nie wierzy. Błąd jest błędem, nawet jeśli wszyscy w niego wierzą. Bywa, że prawda okazuje się nieoczywista, trudna, niewygodna. Bywa, że wygodniej, bardziej komfortowo jest żyć w kłamstwie. Kłamstwo jednak jest grzechem. Sprzeciwia się Bożej woli. Bóg chce, byśmy poznawali prawdę. Bóg chce, byśmy żyli w prawdzie. Ostatecznie też na końcu kłamstwo uderza w tego, kto kłamie. Uderza, rani, a bywa, że zabija. Bóg posyła do ludzi swoich orędowników prawdy. Jednym z nich był prorok Izajasz. O jego powołaniu słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Przepasz swoje biodra, wstań, mów wszystko, co ci rozkażę. Czynię cię twierdzą warowną, kolumną żelazną, murem spiżowym. Każdy z proroków pełnił tę rolę. A na końcu Bóg przemówił przez swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Dzisiaj słyszeliśmy to przemawianie bardzo konkretnie w formie kazania wygłoszonego w synagodze w Nazarecie. I znowu świat usłyszał to, co dla świata było niewygodne. Prawda zderzyła się z ludzkim mniemaniem o sobie. Dodajmy, że to mniemanie było bardzo wysokie. Pobożni ludzie, którzy chwilę wcześniej podziwiali Jezusa, mieli chęć strącić go z urwiska.
Tym razem się nie udało, ale do czasu przyjdzie moment, a ukrzyżują prawdę. Bo taki jest często los prawdy. Jest krzyżowana albo kamienowana, tak miał zakończyć życie prorok Jeremiasz, albo rżnięta piłą, tak wedle tradycji skończył swoje życie prorok Izajasz. Zwykle zaś za tym zabójstwem prawdy stoi ludzkie wysokie mniemanie o sobie. Mówiąc inaczej, ludzka pycha, która przekonuje człowieka o jego wielkości, znaczeniu i mocy. Może dać to nawet chwilę zadowolenia, to złudne poczucie wielkości i siły. Zawsze jednak kończy się to bolesnym upadkiem, gdy człowiek spada z poziomu wysokiego mniemania o sobie do poziomu realnego, do poziomu smutnej, czasem banalnej prawdy o sobie. Czasem jest to wiele, wiele pięter, o wiele wyżej niż urwisko w Nazarecie. Czasem po takim upadku trudno się pozbierać. Dlatego nie warto włazić na te szczyty ułudy. Dlatego warto szukać prawdy o sobie. Nawet gdyby to miało być smutne, banalne, nieciekawe, nawet gdyby miało to brzydko pachnieć. Najgorsza prawda jest lepsza od ułudy fałszu. Szukaj prawdy o sobie. W jaki sposób? Można pewnie w różny. Ja proponuję Ci na dzisiaj takie ćwiczenie. Weź to dzisiejsze drugie czytanie, 13 rozdział pierwszego listu do Koryntian, hymn o miłości. I czytaj ten tekst uważnie i zastanów się, na ile to jest tekst o Tobie. Na ile ten tekst opisuje Ciebie. Na ile on opisuje Twoje pragnienia. Na ile chcesz być taki właśnie. Poznaj prawdę o sobie. Zejdź z niebezpiecznych szczytów wysokiego o sobie mniemania. Amen.